Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie pojawił się Jan_Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca, bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie. Mieszkanie posprzątane, okna umyte, prezenty kupione, makówki zrobione, karp zabity. Nic tylko ugotować, zasiąść do wigilijnego stołu. W pierwszy dzień świąt zjeść ewentualne resztki albo zrobić świąteczny obiad, odwiedzić rodzinę, w międzyczasie pójść do kościoła, pójść do kościoła w drugi dzień świąt, dojeść resztki i po świętach. Przeżyliśmy Adwent, przygotowaliśmy drogę Chrystusowi, przyszedł, narodził się. Możemy wracać do szarej codzienności.
Czy o to chodzi w Adwencie? Nie. Owszem, ważne jest to, co dzieje się wokół nas. Nie chodzi o to, że teraz możemy sobie olać, brzydko mówiąc, mycie okien, bo ksiądz powiedział, że Pan Jezus i tak się narodzi przy oknach nieumytych, bo tak jest. Narodzi się. Natomiast to, co dzieje się na zewnątrz, dobrze jest, żeby oddawało to, co dzieje się w nas. I to, że święty Jan_Chrzciciel za Izajaszem mówi, że mamy przygotować drogę Panu, to nie oznacza tego, że mamy działać tylko tak, żeby zewnętrznie te warunki na przyjście Chrystusa były jak najlepsze. Ale mamy działać tak, jak mówi nam pierwsze zdanie, które Jan_Chrzciciel mówił w dzisiejszej Ewangelii. Mamy się nawracać. Mamy przygotować przede wszystkim miejsce Chrystusowi w naszym sercu. To nasze serce ma się podnieść z doliny grzechu, ma obniżyć się góra pychy w nim, mają się wyprostować nasze drogi pełne kłamstwa, niesprawiedliwości, tak aby były pełne prawdy, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Wtedy będziemy w stanie Chrystusa przyjąć. I tu się rodzi pytanie o to, jak ja przeżywam ten Adwent. Prawie jedna trzecia za nami, jeszcze dwa i pół tygodnia przed nami. Jaki mam plan na przygotowanie miejsca Chrystusowi w swoim sercu? Czym dla mnie w tym Adwencie, oprócz świątecznych porządków domowych, będzie mój porządek duchowy, czyli spowiedź przedświąteczna? Tylko jednym z elementów na liście do odfajkowania. Byłem, powiedziałem kilka rzeczy, ksiądz zapukał. Do Wielkanocy nie potrzebuję wracać. Bez sensu. Tu Jan_Chrzciciel mówi dzisiaj. Nie myślcie, że możecie sobie mówić, Abrahama mamy za ojca. Kiedy możemy myśleć, że jesteśmy nawróceni? Wtedy, kiedy wydamy dobre owoce naszego nawrócenia. Kiedy to, co robimy, będzie miało realny wpływ na nasze życie. Kiedy nie będziemy pielęgnowali czegoś, co sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki nazwał duchowością żaby. A to bardzo często nam grozi, zwłaszcza przed świętami. Siedzimy sobie w błotku naszych grzechów, na święta wyskoczymy i wskakujemy z powrotem po świętach do tego błota i siedzimy do kolejnych świąt. Niby wszystko okej. Niby zewnętrznie wypełniamy przykazania, ale czy rzeczywiście jest w nas Chrystus?
Czy rzeczywiście nasze przeżywanie świąt Narodzenia Pańskiego yy, różni się od przeżywania świąt przez tych, którzy nie wierzą? To jest pytanie. To jest sprawa, którą musimy rozeznać w naszym sercu. Bo Chrystus do nas przychodzi nie tylko w Boże Narodzenie. Mówimy, że Adwent to jest czas podwójnego oczekiwania. Na narodziny Chrystusa i na Jego przyjście na końcu czasów. Prawda. Ale samo słowo Adwent, w momencie, kiedy zajrzymy sobie do słownika łacińskiego, zobaczymy, że oznacza przyjście, przybycie, nie czekanie. W starożytności Adwentem nazywano moment, w którym cesarz odwiedzał jakąś miejscowość czy prowincję w swoim cesarstwie. Było to wielkie wydarzenie. Wszyscy się przygotowywali, żeby jak najlepiej przeżyć przyjście cesarza. Gdybyśmy się dowiedzieli, że w naszym kościele jakąś mszę świętą ma odprawiać papież Leon, myślę, że frekwencja wzrosłaby kilkadziesiąt razy, bo nie tylko wszyscy ludzie mieszkający w okolicy, ale i z dalszych stron by się zjechali, żeby tego człowieka zobaczyć. Ale przecież my na mszy świętej spotykamy się z kimś większym. W czasie, kiedy słuchamy Bożego Słowa, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, przychodzi do nas ktoś największy we wszechświecie. Bo przychodzi Bóg żywy. Nie w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia. Nie przy końcu świata, ale za chwilę. Każdego dnia. Codziennie mam możliwość przyjęcia Chrystusa do swojego serca, mam możliwość stania się uczestnikiem nieba. I Boże Narodzenie to jest dobra okazja, żeby to zacząć na nowo, jeśli być może nie jest to jeszcze moją stałą praktyką. I przedświąteczna spowiedź jest dobrym momentem, żeby wyjść w końcu z tego błota grzechu i zacząć żyć życiem wolności dziecka Bożego. Chodząc twardo po ziemi, ale na tej ziemi zaprowadzając Boże Królestwo miłości, sprawiedliwości i pokoju. Królestwo świętości i łaski. Wtedy będzie dobrze przeżyty Adwent.
Wtedy będziemy mogli się cieszyć i z umytych okien, i z posprzątanego mieszkania, skupionych prezentów, ubranej świątecznie choinki, z obficie zastanowionego stołu. Bo zobaczymy, że to wszystko będzie wypełnione miłością i pokojem. To nie takimi na chwilę, ale pochodzącymi od Chrystusa, czyli takimi, które przezwyciężą wszelkie zło i które nigdy się nie skończą.